Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Stało się. Donald Tusk uniemożliwił Hołowni spotkanie z odchodzącym już prezydentem Andrzejem Dudą. To spotkanie tak hucznie zapowiadane miało być przełomowe. Hołownia miał zdradzić Dudzie całą prawdę o oszustwach i matactwach Tuska, jak i ustalić strategię jego obalenia. Donald Tusk jednak posunął się do haniebnych czynów i zablokował to spotkanie. Rozmowa miała być też kluczowym krokiem w dochodzeniu do prawdy na temat przygotowań do rzekomego zamachu stanu w Polsce. Szymon Hołownia znalazł się jednak pod ogromną presją ze strony premiera Donalda Tuska, który miał kategorycznie nakazać marszałkowi, by nie zdradzał prezydentowi szczegółów operacji mającej na celu uniemożliwienie objęcia urzędu przez Karola Nawrockiego. Całą sytuację skomentował sam prezydent Andrzej Duda w wieczornym wywiadzie dla Polsatu. Posłuchajcie Państwo sami.
Właściwie spotkanie zaproponował sam pan marszałek w czasie, kiedy tutaj dokonywane były w Pałacu Prezydenckim zmiany w rządzie, te ostatnie zmiany w rządzie. Pan marszałek zwrócił się do mnie, że byłoby dobrze spotkać się jeszcze przed zaprzysiężeniem nowego prezydenta i wtedy wstępnie ustaliliśmy, że się spotkamy. Widzieliśmy, co się działo w ostatnim czasie, w ostatnich dniach. Widzieliśmy też problemy, które miał pan marszałek po tym udzielonym wywiadzie, kiedy powiedział o zamachu stanu. Potem się z tego wycofywał. No, rozumiem, że jest w sytuacji trudnej względem swoich politycznych sojuszników.
Jest oczywiste, że Szymon Hołownia, który sam chciał się spotkać z prezydentem, w końcu się nie pojawił, ponieważ Donald Tusk wywarł na niego olbrzymi nacisk. Obóz rządzący panicznie boi się zarzutów o próbę zamachu stanu, bo wie, że jeśli prawda wyjdzie na jaw, odpowiedzialni trafią do więzienia. Premier musiał użyć jakichś bardzo mocnych środków, aby przekonać Hołownię do rezygnacji ze spotkania z głową państwa. Bał się, że marszałek powie za dużo, na przykład o tym, jak zaawansowane były plany odsunięcia Karola Nawrockiego od urzędu, mimo że został legalnie wybrany przez obywateli 1 czerwca. W tej politycznej grze Tusk nie cofnie się przed niczym. A Hołownia? Czekają go trudne chwile. Jednak już jutro, kilka minut po godzinie 10, Karol Nawrocki zostanie oficjalnie zaprzysiężony, co może nieco ustabilizować sytuację marszałka i zapewnić mu większe bezpieczeństwo. To zapewne na to właśnie liczył Hołownia. Bo gdy tylko pojawiły się informacje, że prokuratura chce go przesłuchać w związku z jego wypowiedzią o zamachu stanu, natychmiast udał się na urlop. Powrócił dopiero wczoraj, gdy rozpoczęła się kolejna sesja Sejmu i zapewne zrobił to z myślą, że pod skrzydłami nowego prezydenta w Polsce może w końcu zapanować większy ład i szacunek dla prawa. To, co zrobił Donald Tusk, przejdzie do historii jako symbol politycznej bezczelności i pogardy dla demokratycznych norm.
Zablokowanie spotkania dwóch najważniejszych przedstawicieli władz państwowych, prezydenta i marszałka Sejmu, to nie tylko zamach na dobre obyczaje, ale także bezprecedensowa ingerencja w niezależność konstytucyjnych organów. Tusk pokazał, że nie cofnie się przed niczym, by ukryć prawdę i zdusić każdą próbę ujawnienia kulisów swojej władzy. Z ustaleń dziennikarzy wynika, że decyzja o storpedowaniu spotkania Hołowni z prezydentem zapadła na specjalnie zwołanym zamkniętym posiedzeniu w KPRM. Tusk miał tam w ostrych słowach powiedzieć swoim ludziom, że nie ma mowy o żadnych przeciekach i że Hołownia ma trzymać się scenariusza. Wszystko wskazuje na to, że premier panicznie obawia się ujawnienia dokumentów i rozmów, które potwierdzają istnienie planu odroczenia zaprzysiężenia prezydenta elekta. Niektórzy politycy opozycji mówią wręcz o zastraszaniu. Pojawiły się przecieki, że do Hołowni dotarły jednoznaczne sygnały. Jeśli wyłamie się z koalicyjnej lojalności, zostanie politycznie zniszczony. Takie metody przypominają czasy, które wszyscy chcielibyśmy mieć już dawno za sobą. Czasy, w których lojalność wobec lidera była ważniejsza niż lojalność wobec państwa. Tymczasem prezydent Duda, mimo że kończy swoją kadencję, nie zamierza milczeć. W rozmowie z dziennikarzem Polsatu otwarcie przyznał, że był przygotowany na ważne ustalenia z marszałkiem Sejmu, ale siły wyższe uniemożliwiły mu przeprowadzenie tej rozmowy. Dodał też, że wszystko, co miało zostać powiedziane, jeszcze zostanie powiedziane, jeśli nie teraz, to w prokuraturze. Wielu komentatorów zauważa, że Tusk po raz kolejny działa w duchu cynicznej kalkulacji. Gdy tylko zaczyna tracić kontrolę nad przekazem, sięga po metody znane z najciemniejszych kart III RP: wyciszanie groźby, manipulacja mediami. Próba zablokowania Hołowni i Dudy to desperacka próba ratowania własnej skóry. Niepokojące są także sygnały o możliwych działaniach służb wobec tych, którzy mogliby potwierdzić wersję Hołowni. Mówi się o przeszukaniach, o monitorowaniu telefonów, o działaniach operacyjnych. Jeśli to prawda, to mamy do czynienia z pełzającym stanem wyjątkowym, w którym obywatelom i urzędnikom odbiera się możliwość mówienia prawdy w imię politycznego interesu jednej osoby. Zachowanie premiera pokazuje też, jak bardzo boi się on Karola Nawrockiego. Nowy prezydent, choć dopiero wchodzi na scenę polityczną, już jest traktowany jak zagrożenie. Dlaczego? Bo nie jest z układu, bo nie da się go kontrolować, bo może zainicjować śledztwa, które obnażą kulisy obecnej władzy. Tusk wie, że Nawrocki to nie jego człowiek i dlatego próbuje zablokować wszystko, co mogłoby go wzmocnić. W tej sytuacji Hołownia znalazł się między młotem a kowadłem. Z jednej strony naciski Tuska, z drugiej oczekiwania opinii publicznej, która domaga się prawdy. Marszałek wie, że każda decyzja niesie za sobą konsekwencje polityczne, prawne, osobiste, ale też wie, że historia zapamięta tych, którzy stanęli po stronie prawdy.
Nawet jeśli oznaczało to utratę stanowiska. Nie można też zapominać o roli mediów w całej tej aferze. Większość mainstreamowych redakcji milczy lub bagatelizuje sprawę, pokazując, jak bardzo są uzależnione od obecnego układu władzy. Gdyby podobne wydarzenia miały miejsce w innym kraju lub za poprzednich rządów, krzyczano by o kryzysie demokracji. Dziś cisza. Zbyt wielu dziennikarzy boi się utraty dostępu do źródeł. Zaprzysiężenie Nawrockiego to nie tylko symboliczny moment, ale też szansa na zmianę kierunku, w jakim zmierza Polska. Jeśli nowy prezydent postawi na prawdę, jeśli zdecyduje się ujawnić kulisy ostatnich wydarzeń, Tusk i jego ludzie będą musieli odpowiedzieć za swoje czyny. A wtedy nikt i nic już ich nie ochroni.
Właściwie spotkanie zaproponował sam pan marszałek w czasie, kiedy tutaj dokonywane były w Pałacu Prezydenckim zmiany w rządzie, te ostatnie zmiany w rządzie. Pan marszałek zwrócił się do mnie, że byłoby dobrze spotkać się jeszcze przed zaprzysiężeniem nowego prezydenta i wtedy wstępnie ustaliliśmy, że się spotkamy. Widzieliśmy, co się działo w ostatnim czasie, w ostatnich dniach. Widzieliśmy też problemy, które miał pan marszałek po tym udzielonym wywiadzie, kiedy powiedział o zamachu stanu. Potem się z tego wycofywał. No, rozumiem, że jest w sytuacji trudnej względem swoich politycznych sojuszników.
Moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.